Witam serdecznie pana Sebastiana na naszym kolejnym spotkaniu, na to już ósme spotkanie, coraz bliżej takiego dziesiątego małego naszego jubileuszu. I bardzo serdecznie dziękuję za, za przyjęcie zaproszenia. Dziękuję tutaj szczególnie właśnie Mai, która <laughs> dzięki, dzięki niej udało się pana zaprosić do okazji. Więc bardzo się cieszymy i oddaję w takim razie już bezpośrednio głos Mai, żeby zadała pierwsze pytanie. Więc sprawa jest prosta. Najpierw nasi klubowicze zadają pytania, a potem reszta osób. Proszę bardzo.
Ja, ja tylko chciałem powiedzieć, że witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie i, i bardzo się cieszę, że, że Maja i Państwo zaprosili mnie do, do, do rozmowy a, i że możemy się po prostu spotkać, nie fizycznie, ale, ale przynajmniej przez, no dzięki właśnie tym, tym zdobyczom techniki w czasie pandemii, czy nazwijmy to, no, no, no teraz takiego lockdownu, więc witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Maju, zapraszam cię serdecznie.
Dobry wieczór, panie Sebastianie. Ja bym chciała zapytać, skąd wziął się pomysł na aktorstwo u pana?
Dobry wieczór. A, witaj Maju. E, pomysł na aktorstwo, mm, wydaje mi się, że, że wziął się y, samoczynnie, po prostu z, y, on się ujawnił y, u mnie y, od momentu, kiedy się, <laughs> może nie urodziłem, wiadomo, ale jak dorastałem. To była taka y, sytuacja, że ja już y, od szkoły podstawowej y, byłem w szkole numer siedem w Głogowie, bo, pocho- bo pochodzę z Głogowa i tam um, występowałem na, na, na różnego rodzaju galach y, szkolnych, e, takich, nie tylko to były gale, tylko pamiętam jeszcze apele. I to polegało na tym, że po prostu pani od polskiego dawała mi wierszyki i ja te wierszyki po prostu uczyłem się na pamięć tych wierszyków i, i mówiłem je i, i, i zazwyczaj było tak, że, że jakoś pozytywnie byłem, byłem odbierany. I, i, i pamiętam, że, że Była też, to było też coś takiego, że ja się wychowałem dużo oglądając, wiadomo, telewizji, kina. Moja babcia pracowała w kinie objazdowym, więc wysyłała mi takie bilety darmowe, bądź też za złotówkę, pięć osób wchodziło do kina. Ja zazwyczaj brałem moich kolegów z podwórka, bo, bo miałem mnóstwo rówieśników na podwórku i wychowywaliśmy się na tym podwórku i nie było, nie było nic, nie było, nie było komputerów, nie było telefonów, smartfonów i, i, i wszyscy razem spędzaliśmy ten czas i to było piękne i, i tego wydaje mi się, że trochę brakuje w dzisiejszym jakby świecie młodzieży. I byliśmy cały czas razem ze sobą na podwórku, to było też niesamowite. Wymyślaliśmy różnego rodzaju gry, zabawy, wcielaliśmy się w różnego rodzaju postaci, jakichś superbohaterów. No i tak to się po prostu zaczęło.
A czy szkoła lub liceum wspierała Pana w rozwijaniu swojej pasji?
Yy, tak, szkoła mnie wspierała, dlatego że yy, no tak jak mówię, w, byłem potem wysyłany na jakieś konkursy recytatorskie, yy, też z tego co pamiętam. E, potem była taka sytuacja, że, że w Głogowie mieliśmy, to teraz mamy oczywiście Dom Kultury, Miejski Ośrodek Kultury i tam też zaczynałem, tam dostałem się do, do takiej grupy teatralnej i tam pamiętam robiliśmy pierwsze przedstawienia, też brałem udział właśnie w konkursach recytatorskich, takich już można powiedzieć, no, na, taki, na takim poziomie międzymiastowym, więc pamiętam jakieś jedno wyróżnienie gdzieś dostałem i, i po prostu to tak się gdzieś, gdzieś działo. Więc, więc szkoła o tyle, to znaczy wspierała mnie w tym sensie, że, że jak wyczuli, że, że, że mam jakiś potencjał, to, to po prostu wys-, wysyłali mnie na te, na, na te konkursy i e, pamiętam, miałem taką panią od polskiego, która właśnie mi przygotowywała te teksty. E, pamiętam, na jednym konkursie się tak bardzo stremowałem, że zapomniałem tego <laughs> tekstu, zacząłem coś improwizować, ale to było nie, wtedy nie było to najlepsze. Chociaż zdobyłem wtedy wyróżnienie, e, z tego co pamiętam, i to było, to było też śmieszne, że pierwszy raz poczułem coś takiego jak trema, co to znaczy być wystawionym na, na, jakby na, na forum innych i, i, i pierwszy raz mieć jakiegoś odbiorcę, widza, który na ciebie patrzy i pamiętam, byłem strasznie zestresowany, zapomniałem tam kawał, kawałka tekstu, no ale jakoś No i do dzisiaj to pamiętam tak naprawdę i, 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 i do dzisiaj mam tremę i wydaje mi się, że ta trema zawsze będzie i zdarza mi się zapomnieć tekst w pracy już, nazwijmy to profesjonalnej, czy na scenie, czy nawet gdzieś w filmie, no bo nie jesteśmy też robotami, przecież jesteśmy tylko ludźmi. E, mamy swoje emocje i czasami dzień jest taki, że, że po prostu coś się dzieje, że, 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 że nagle jakiś tekst gdzieś wypadnie, trochę mniej skupienia. E, dlatego to też jest bardzo ważne, żeby się przygotowywać do pracy e, na plan, żeby te, żeby te teksty były no, tak przygotowane, żeby, żeby ich oczywiście nie, nie, nie zapominać, ale, ale czasami się tak zdarzy, że po prostu nagle coś wypadnie. E, więc bywa różnie z tym. No ale tak jak mówię, bardzo się cieszę, że chodziłem właśnie do szkoły numer siedem w Głogowie i, i tam też miałem wspaniałą panią wychowawczynię, a, która też również mnie wspierała, która do teraz y, y, mamy ze sobą kontakt i, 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 i wysyła y, mi zawsze jakieś pozdrowienia albo na Facebooku jak coś zamieszcza, jakąś informację, że, że wchodzi jakiś film albo serial, w którym biorę udział, to ona zawsze kopiuje i umieszcza u siebie na, na, na stronie. Więc, więc super, no bardzo, bardzo, bardzo dobrze wspominam w ogóle szkołę i te, te czasy szkolne.
Głogów bardzo ładne miasto. Dziękuję bardzo za odpowiedź i pozdrawiam razem z tatą.
Super, ja również pozdrawiam się, bardzo cieszę, że mogliśmy się właśnie tak skomunikować przez moją mamę.
<laughs>
<laughs>
Dziękuję serdecznie Mai. Zapraszam Nikolę.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
E, Ja mam do pana pytanie. U kogo i z kim chciałby pan najbardziej zagrać?
O, u, u kogo i z kim?
Tak, dokładnie.
U kogo i z kim? No, wiesz co, miałem, miałem dużo mm, jakichś takich pomysłów, e, jeśli chodzi o granie, e, wiesz, z różnymi aktorami, aktorkami. E, Niektóre rzeczy już mi się spełniły, gdzieś też z niektórymi osobami już zagrałem, z którymi bym, wiesz, chciałbym zagrać. U niektórych reżyserów też już zagrałem, więc, więc, więc cieszę, cieszę się bardzo, ale, ale wiesz co, no ja akurat wychowałem się Cóż to dużo ukrywać, na filmie między innymi Psy Władysława Pasikowskiego. Jest to takie kino kryminalne. Wtedy to było coś jakby za, jak, jak to wchodziło do kina i wchodził wtedy, pamiętam też Pulp Fiction Quentina Tarantino, jakoś nie w niedługim czasie, z tego co pamiętam, więc no zawsze marzyłem, żeby zagrać z Bogusławem Lindą. No na pewno by było świetnie zagrać z panem Januszem Gajosem. Chętnie bym się spotkał, chociaż gdzieś się tam przeciąłem z, z Jackiem Braciakiem na pewno, bo jest to świetny, świetny aktor. Z, z Agatą Kuleszą udało mi się gdzieś też przeciąć, ale chętnie bym, chętnie bym jeszcze, bym jeszcze z nią zagrał. Jest mnóstwo też młodych kolegów bardzo zdolnych, z którymi gdzieś bym się tam spotkał na pewno, ale takie marzenie to, to jest chyba, chyba właśnie Bogusław Linda z takich młodzieńczych, dziecięcych marzeń i, i, i Władysław, myślę, Pasikowski. A jeśli chodzi o, o, o zagranicznych reżyserów, to, to na pewno jest taki reżyser Alejandro González Iñárritu, który zrobił takie filmy jak dwadzieścia jeden gramów, albo Babel, albo też Zjawa. To, to jeśli miałbym iść tak dalekosiężnie na, za ocean, to, to, to tam i myślę, chętnie zagrałbym z Leonardem DiCaprio. <laughs> Dziękuję.
No dobrze, to dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wspaniałe marzenie.
Super. Ja zapraszam teraz Jacka. Proszę bardzo, Jacku.
Dzień dobry, panie Sebastianie. Ja mam do pana takie pytanie, czy odczuwa pan stres przed publicznością?
Czy odczuwam stres? Tak, tak, tak.
Tak.
Ja, to znaczy słyszałem kiedyś, że takie powiedzenie, że jakby się nie odczuwało stresu, to już można, że tak powiem, pakować walizki i rezygnować z zawodu. Bo stres to jest dość, dość naturalna rzecz, która występuje i jest związana z tym zawodem. To znaczy jeszcze jest coś takiego, bo, bo, bo tutaj pytasz dokładnie o tremę najprawdopodobniej, czyli o tą tremę, która się pojawia przed wyjściem na scenę. W kinie jest troszkę inaczej, bo pracujemy na tej zasadzie, że, że przychodzimy na plan i, i wiemy, że możemy zrobić dubla.
Ale musimy być właśnie przygotowani i, i, i często jest też tak, że jak ja przychodzę do, na plan i, i gram jakąś, powiedzmy, taką większą rolę pierwszy raz gdzieś, mam spotkanie z, z tym reżyserem, to znaczy wiadomo, że my się przygotowujemy wcześniej, ale ten pierwszy dzień jest zawsze taki, taki bardzo trudny. Ja często mam tak, że nie śpię po prostu całą noc. Tak samo było właśnie przy, przy, przy Panu T, czy w Człowieku z magicznym pudełkiem, czy, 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 czy jakichś takich, przy Gierku, który teraz robiłem też ten film, to, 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 to są takie momenty, że, że ja po prostu nie mogę, nie, nie, nie śpię noc, wiesz? I to jest, to jest stres moim zdaniem, a, a, a trema taka jakby, yy, bo stres jest też związany właśnie, czy, czy jestem przygotowany, czy wyjdzie, jak to będzie. Jakby trochę, trochę jest szerszy temat stresu yy, związany z tym, z tym zawodem moim zdaniem. E, a, a trema to jest po prostu, no jest ten moment taki, kiedy naprawdę tak robi się gorąco, wiesz, i tak um, odczuwa się pewnego rodzaju drgawki. My mamy takie przedstawienie Obrzydliwce, które, Obrzydliwcy, które gramy tutaj w Teatrze Dramatycznym w, w Warszawie i, i, i mam kolegów, którzy są świetnymi aktorami, którzy zęby zjedli na teatrze e, i którzy są już po czterdzieści lat na, na scenie. E, I, i to jest taka sytuacja, że, że oni, oni cały czas też mają tremę i cały czas mi mówią, między innymi świetny aktor Henryk Niebudek, zawsze jak yy, siedzę z nim w, w garderobie, bo mamy razem garderobę, to ja mówię: Heniu, no nie odejdź, nie pytaj, ja nic nie wiem, ja się na tym nie znam, czym jakby dalej w las, tym więcej drzew. No i on mówi taką rzecz, że jak już tyle rzeczy zrobisz dobrych, na przykład w teatrze, tak jak on, ty, i on grał u, u, u wielu znanych, wielkich reżyserów teatralnych, zrobił też rzeczy filmowe, a, a, a no i chodzi o to, że on zawsze mówi, wtedy jest taka trema, że wiesz, że czym więcej rzeczy zrobiłeś już, to wiesz, że tym bardziej nie możesz zawalić. Więc to, to, to jest też moim zdaniem taka trema z tym związana. Ale ogólnie, nie wiem, są tremy takie napędzające, jak niektórzy mówią, że po prostu ten stres, że, że on cię dopinguje i w momencie, mam coś takiego, że w momencie jakby wejścia już na scenę mam, taki, ma, mam ten stres, a potem jakby przekraczam zaczyna mówić, zaczyna i już jakby to puszcza i już to, ta, to jakby ten stres już działa pozytywnie, a czasami jest tak, że działa trochę, że cię to wypina i wtedy, nie wiem, zapomnisz nagle tekstu i nagle czujesz, że w ogóle yy, w tym momencie już jest koniec, a tak naprawdę to jest tylko chwila i, i, i za moment albo kolega cię uratuje, albo ty sam lecisz dalej i tak naprawdę jakby w rozliczeniu jakby całego życia to, to tak naprawdę człowiek nie powinien się tym stresować, bo to jest tylko chwila.
No to jeszcze mam jedno pytanie, czy jest w planach kontynuacja serialu Lala Poland?
O, <laughs> niestety nie. Bardzo żałuję, gdyż serial ten e, no, robiliśmy z całą ekipą naszą kabaretu na koniec świata i, i zaprzyjaźnionymi e, znajomymi i wygrało nam się tam świetnie. E, to było, to było takie, jakby może, mogę opowiedzieć za, za kolegów też takie nasze dzie, dziecko właśnie kabaretu na koniec świata. Dobrze się czujemy ze sobą zawsze, jak gramy. No i szkoda, zrobiliśmy trzy sezony i, i, i były jakieś plany e, zrobienia kolejnego sezonu, ale z tego co wiem, już Lala Poland nie zobaczymy na pewno w takiej wersji, w której ją robiliśmy.
Dobrze, to dziękuję. Przekazuję głos kolejnej osobie.
Proszę bardzo.
Tak, zapraszam teraz y, Ale.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja mam pytanie o to, jaka jest Pana ulubiona tematyka skeczy.
A, ulubiona tematyka skeczy? E, wiesz co, no, u, u, ulubioną moją tematyką wydaje mi się, że jest ogólnie absurd, czyli e, nie wiem, jak to nawet do, do, dokładnie o, o, określić, to świetnie robi Wojtek Solarz, który, który pisze nam skecze, w sumie nie tylko on, ale, ale no, no lubię taki jakby poziom pewnego absurdu, e, więc y, wydaje mi się, że to, to często jest taka sytuacja, że żeby był dobry sketch, to my, my musimy go najpierw osadzić w rzeczywistości, żeby go wywrócić potem do góry nogami. I wtedy się gdzieś tam uzyskuje ten, ten, ten absurd. No ale chętnie lub, lubię się jakby w tych sketchach, no nie wiem, też wcielać w tak bardzo różne postaci, w sensie em, takim, że, że, że nie wiem, no, no raz, raz jestem e, jakimś zwierzęciem, żeby na, e, potem być, e, nie wiem, z, na przykład jakimś e, pi, pilotem e, rakiety kosmicznej. E, Nie, wiesz co, nie do, koń-, nie do końca potrafię ci opowiedzieć, powiedzieć o tematyce, y, jakie lubię, jakby, ja, dokładnie jaką tematykę lubię grać, bo, bo tutaj akurat mam z tym problem, bo akurat nie lubię rzeczy też czy politycznych, czy takich, yy, jak to się u nas, przepraszam, czasami mówi, chłop przebrany za babę, yy, w sensie albo dwóch policjantów, jeden głupi, drugi bardziej głupszy. Tylko lubię czasami gdzieś naprawdę, jak to jest takie ba-, ba-, bardziej, bardziej odjechane i, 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 i często zdarzało nam się robić takie skecze na przykład, że sketch, gdzie ym, właśnie Wojtek Solarz przeprowadza wywiad z człowiekiem, który nie widział nigdy swojej własnej twarzy. Bo tak naprawdę jak, nie wiem, czy znacie ten sketch, to jak się siedzi, to tak na przykład jak ja tu siedzę, prawda, to jakby w, wiadomo, że w lustrze czy gdzieś w odbiciu, no to wiadomo, że widzę swoją twarz, ale jak tu mam twarz, to jakbym chciał zobaczyć, prawda, no to sam swojej twarzy nie zobaczę. Jakbym musiał jakby, jakby tak zobaczyć tak swoją twarz, prawda? Znaczy nie wiem, czy, czy wiecie, o czym mówię, ale mniej więcej o to mi chodzi. <laughs> Czyli ogólnie pojęty absurd.
Dobrze, to dziękuję i przekazuję głos Julce.
Zapraszam Julkę, zapraszam.
Trudna to była odpowiedź.
Em, więc e, dobry wieczór. Em, jakie, jakiego typu role są dla Pana mm, najbardziej satysfakcjonujące?
Wieczór.
Czy może bardziej jakieś komediowe, czy jakieś poważniejsze? I czy zagrał Pan już rolę swojego życia, tak zwaną?
Mm, wiesz co, no nie chciałbym powiedzieć, że zagrałem rolę swojego życia, bo wtedy już bym nie czekał na, na, na spocząłbym wtedy na, być może na laurach, a może nie. A z drugiej strony to znaczy, że, że już tą rolę życia miałbym za sobą. Cieszę się bardzo, że mogłem zrobić właśnie Pana T, film, który jakby i, i, i udało, udało, udało mi się w Gdyni dostać nagrodę za drugoplanową rolę męską, więc mógłbym powiedzieć, że no, to na razie można powiedzieć, że do tej pory mojego życia, tego aktorskiego i po prostu życia, to to jest jakby no, rola mojego życia, tak, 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 tak to nazwijmy, ale no nie chciałbym, żeby to była właśnie ta rola. E, chciałbym jeszcze w życiu e, zagrać kilka, kilka fajnych rzeczy. E, wiesz co, powiem ci, że, że oczywiście no, jestem utożsamiany raczej e, z tym, że jestem aktorem komediowym i, i gram jakby komediowe rzeczy w większości takie, takie są mi jakby dane, ale patrząc na, na, na Robina Williamsa czy, czy Jima Carreya, którzy są wybitnymi aktorami i komediowymi nie tylko, bo, bo, bo grali i grają, niestety Robina Williamsa już z nami nie ma, ale Jim Carrey grają naprawdę rzeczy i komediowe, i, i dramatyczne, a, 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 a tym bardziej yy, moim zdaniem o ludzie o takiej aparycji i, i takich warunkach yy, potrafią świetnie odnajdować się po prostu w tragikomedii. Yy, a, a wydaje mi się, że nasze życie to jest ogólnie taka tragikomedia yy, często, więc, więc yy, chciałbym grać jakby w takich rzeczach. Nie mam czegoś takiego, tak jak się kiedyś wychodziło tam ze szkoły, czy, czy tak się marzyło, to człowiek tak właśnie myślał, bo, bo w większości był ten teatr, tego kina, e, serialu, telewizji, no nie, nie było tyle, jak jest teraz, więc myślało się oczywiście o takich rolach jak e, Romeo w Romeo i Julii, czy tam Hamlety, prawda, Merkucja, no ale ogólnie no takie, takie duże, du, duże rzeczy, ale ja, ja jakoś tak nie jakby nie, nie, nie myślę i, i bardziej mi zależy na tym, żeby zrobić fajny projekt z faj, naprawdę z, fajną, z fajnymi ludźmi, e, z którymi też dobrze spędzę jakby czas na planie. E, i, i ogólnie chodzi o film. Jeśli scenariusz jest dobry, e, to wtedy warto w projekt wchodzić, moim zdaniem, a i, i to jest najważniejsze. Ja szukam po prostu też dobry, dobrych scenariuszy, fajnych jakby reżyserów, którzy mi pokazują swój świat i którzy chcą mnie zaprosić do tego swojego świata, żebym tam z nimi, z nimi pobył. Tak jak na przykład właśnie Marcin Krzyształowicz, czy, czy Bodo Kox, yy, czy teraz na przykład yy, Michał też Węgrzyn. Yy, Więc, więc, więc to jest taka, taka, a nie inna sytuacja. I nie wiem, nie, nie, nie zastanawiałem się ostatnio tak dokładnie nad rolą, jaką ja bym chciał zagrać. Więc może muszę sobie o niej pomarzyć i coś wymyśleć. Może jest, to jest na to moment właśnie, żeby, żeby sobie wymyśleć jakąś, jakąś rolę i ona potem może przyjdzie albo gdzieś się wynaleźć w jakimś scenariuszu. Eee, więc yy, tak to.
Może zagrałbym chętnie jakiegoś detektywa, właśnie po, po, policjanta, bo, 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 bo często są w tych serialach obsadzani tacy właśnie aktorzy jakby o wizerunku macho. Ja nie mam takiego <laughs> wizerunku, więc tym bardziej chciałbym, żeby zagrać na przykład takiego, takiego komisarza, na przykład, który zajmuje się rozwiązywaniem jakichś zagadek e, kryminalnych. Może tak.
Dobrze, dziękuję bardzo i oddaję głos dalej. Mhm.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
E, Ja chciałam zapytać, e, jak pan myśli, dlaczego w polskich filmach obsadzani są głównie e, ci sami aktorzy?
Wiesz co, to jest pytanie trochę do, do bo, bo, bo ścieżka jest taka, że, że są reżyserzy obsady, są też oczywiście potem reżyserzy, którzy reżyserują filmy, e, seriale, są też potem producenci, którym też zależy na tym, albo tak zwane, albo tak zwana telewizja, czy jakiś network, network jak H B O, Netflix, czy Canal Plus, prawda, czy telewizja. Mamy kilka w Polsce, więc y, oni jakby też mają y, wgląd w to, jakich chcą aktorów, jakby, czy jacy być może są oglądani na tej zasadzie. E, więc y, to jest moim zdaniem taka właśnie też y, sytuacja, że, że ten rynek to, to, to nie jest oczywiście rynek taki jest jak, jak, jak za oceanem wielki, więc u nas jest też y, trochę, jakby trochę inaczej, prawda? Ale głównie moim zdaniem też chodzi o to, że, że no po prostu jest, jest jakiś tak zwany jakby, mm, nie wiem jak to nazwać, no ale nie, jest jakiś aktor, który, który po prostu gra, nie, w jednym, w drugim filmie, spodoba się, więc potem to, no jest coś takiego, że ludzie chcą go dalej oglądać, więc wydaje mi się, że potem on jest właśnie brany pod uwagę i jest obsadzany w innych, w, w kolejnych produkcjach. Jest też coś takiego, że aktorzy grają podobne role dlatego, że no łatwiej jest aktora na przykład takiego, on powiedzmy jak ja, komediowego, który wiadomo jak już mniej więcej gra i co można od niego uzyskać, wrzucić w kolejną komediową rzecz. E, więc To jest chyba, wydaje mi się też, wiesz co, związane z podejmowaniem ryzyka, że, że trzeba większe ryzyko podjąć, żeby aktora obsadzić wbrew jego warunkom albo inaczej. I tutaj właśnie, tak jak było z, właśnie z filmem Pan T, w którym brałem udział i w którym zagrałem zupełnie inną rolę niż do tej pory grałem, powiedzmy w, w, tych, w tych rzeczach, to Marcin Krzyształowicz właśnie zaryzykował trochę, obsadzając mnie tam. Powiedział, że zaryzykuje, i, i, ale że pewne rzeczy, które mam, są mu potrzebne do tej roli, ale trzeba będzie jeszcze coś innego zagrać. Więc tak się poukładało, że zaryzykował. Na szczęście jakoś się udało.
Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedź.